Miedź w organizmie, a zdrowie, właściwości, źródła oraz objawy niedoboru i nadmiaru. Miedź to pierwiastek, który choć potrzebny w bardzo małych ilościach, pełni niezwykle ważną rolę w organizmie. Bierze udział w produkcji energii w mitochondriach, wspiera pracę układu nerwowego, uczestniczy w metabolizmie żelaza oraz w tworzeniu kolagenu i elastyny. Jak rozpoznać niedobór miedzi, kiedy może pojawić się jej nadmiar w organizmie i czy suplementacja rzeczywiście pomaga w utrzymaniu zdrowia skóry i włosów? Przejdźmy krok po kroku przez właściwości miedzi, jej źródła w diecie, mechanizmy wchłaniania oraz praktyczne wskazówki, które pomagają utrzymać prawidłowy poziom tego pierwiastka bez ryzyka przedawkowania i zbędnych kosztów. Znajdziesz tu także porady dla osób aktywnych fizycznie oraz dla tych, które mają szczególne potrzeby żywieniowe. To kompendium wiedzy o miedzi w ludzkim organizmie. Miedź w organizmie, właściwości i rola w zdrowiu, dlaczego ten pierwiastek jest kluczowy? Miedź w organizmie pełni funkcję kofaktora wielu enzymów, które napędzają metabolizm komórkowy. Wspiera oksydazy uczestniczące w transporcie elektronów i wytwarzaniu energii, dlatego jej niedobór pogarsza funkcjonowanie mitochondriów oraz regenerację tkanek. Pierwiastek ten bierze udział w syntezie kolagenu i elastyny, czyli białek odpowiadających za elastyczność skóry, naczyń i kości, co przekłada się na zdrowie układu sercowo-naczyniowego i kondycję tkanki łącznej. Miedź pomaga również w utrzymaniu prawidłowego metabolizmu żelaza poprzez aktywność ceruloplazminy, która ułatwia uwalnianie żelaza z komórek i jego wykorzystanie w tworzeniu hemoglobiny. Niedobór miedzi może nasilać objawy anemii mimo prawidłowych zapasów żelaza w organizmie. Miedź jest istotna dla układu nerwowego, wspiera dojrzewanie osłonek mielinowych, syntezę neuroprzekaźników oraz chroni przed stresem oksydacyjnym wywołanym przez wolne rodniki. Bierze także udział w procesach barwienia skóry i włosów poprzez działanie enzymu tyrozynazy. W praktyce utrzymanie właściwego poziomu miedzi pomaga zachować energię, sprawność oraz wspiera zdrowie krwi, skóry, kości i mózgu. Enzymy zależne od miedzi działają optymalnie tylko przy odpowiednim stężeniu tego pierwiastka, dlatego zarówno jego niedobór, jak i nadmiar mogą zaburzać metabolizm i zwiększać ryzyko niepożądanych objawów. Źródła miedzi w diecie i wchłanianie miedzi, co sprzyja, a co utrudnia przyswajanie. Źródła miedzi w diecie są różnorodne. Najwięcej tego pierwiastka dostarczają podroby, zwłaszcza wątroba, kakao i gorzka czekolada, orzechy, na przykład nerkowce, nasiona, rośliny strączkowe, produkty zbożowe pełnoziarniste oraz niektóre owoce morza. W urozmaiconym jadłospisie zazwyczaj nie ma potrzeby sięgania po suplementy. Na wchłanianie miedzi wpływa skład posiłku. Nadmiar cynku osłabia jej absorpcję, podobnie większe dawki żelaza przyjmowane jednocześnie. Fityniany oraz część frakcji błonnika mogą wiązać jony metali, natomiast biodostępność pierwiastka poprawiają proste techniki kulinarne, takie jak namaczanie, kiełkowanie czy fermentacja.
Wysokie dawki witaminy C nie zwiększają wchłaniania miedzi. U ludzi mogą obniżać aktywność oksydazową ceruloplazminy, a w modelach zwierzęcych bywały antagonistyczne względem absorpcji miedzi. Dlatego suplementy miedzi warto przyjmować w innym czasie niż większe porcje witaminy C. Wchłanianie miedzi zachodzi głównie w jelicie cienkim i jest regulowane przez aktualne zapotrzebowanie organizmu, a nadmiar wydalany jest z żółcią. Planowanie podaży w skali tygodnia, polegające na spożywaniu małych powtarzalnych porcji żywności zawierającej miedź, jest bezpieczniejsze i skuteczniejsze niż sporadyczne przyjmowanie dużych dawek. U osób po zabiegach bariatrycznych oraz z chorobami jelit biodostępność miedzi może być obniżona, dlatego warto zachować czujność i wykonywać badania kontrolne. Niedobór miedzi w organizmie, objawy, grupy ryzyka i diagnostyka. Niedobór miedzi rozwija się podstępnie. W morfologii krwi może pojawić się anemia oporna na leczenie żelazem, często z towarzyszącą neutropenią, co bywa mylone z zespołami mielodysplastycznymi. Objawy niedoboru obejmują zmęczenie, bladość, obniżoną odporność, pogorszenie kondycji skóry i włosów, zwiększoną łamliwość kości oraz zaburzenia neurologiczne, takie jak drętwienia czy chwiejny chód. Ryzyko niedoboru miedzi wzrasta po operacjach bariatrycznych, przy długotrwałej suplementacji cynku, w chorobach jelit, przy restrykcyjnych dietach oraz u niemowląt karmionych jadłospisem bardzo ubogim w miedź. W diagnostyce pomocne jest oznaczenie stężenia ceruloplazminy, poziomu miedzi w surowicy oraz badanie obrazu krwi. W razie wątpliwości wykonuje się także oznaczenie miedzi w dobowej zbiórce moczu. Interpretacja wyników wymaga uwzględnienia kontekstu klinicznego i oceny zapasów żelaza. Leczenie zaczyna się od korekty jadłospisu, a w cięższych przypadkach obejmuje krótkoterminową suplementację pod kontrolą specjalisty. W długotrwałym niedoborze zaburzona jest synteza kolagenu i elastyny, co spowalnia gojenie ran i zwiększa kruchość naczyń krwionośnych. W praktyce najpierw warto zwiększyć spożycie produktów bogatych w miedź oraz jednocześnie ograniczyć nadmierne dawki cynku. Kontrolne badania po ośmiu do dwunastu tygodniach pozwalają ocenić skuteczność działań, a w przypadku upośledzonej absorpcji lekarz może rozważyć inne formy podaży pierwiastka. Nadmiar miedzi w organizmie, toksyczność, choroba Wilsona i choroba Menkesa. Nadmiar miedzi może wynikać z nieostrożnej suplementacji, zanieczyszczenia wody lub rzadkich zaburzeń genetycznych. Długotrwałe przyjmowanie wysokich dawek uszkadza wątrobę, nasila stres oksydacyjny i pogarsza samopoczucie, wywołując nudności, bóle brzucha czy metaliczny posmak w ustach. Toksyczność miedzi częściej dotyczy osób z zaburzeniami jej gospodarki w organizmie. Choroba Wilsona jest genetycznym defektem genu A T P siedem B, który upośledza wydalanie miedzi z żółcią i prowadzi do jej gromadzenia w wątrobie, mózgu oraz innych tkankach.
Rozpoznanie obejmuje między innymi niskie stężenie ceruloplazminy i zwiększone wydalanie miedzi z moczem. Leczenie polega na chelatacji lub stosowaniu związków cynku. Choroba Menkesa, wynikająca z mutacji genu A T P siedem A, prowadzi do ciężkiego niedoboru miedzi w tkankach. Wczesne rozpoznanie i szybkie wdrożenie terapii miedzią znacząco poprawiają rokowanie. W Europie ustalono tolerowany górny poziom spożycia miedzi na pięć miligramów na dobę dla dorosłych, natomiast w U S A wynosi on dziesięć miligramów na dobę. Ostatnie opinie ekspertów potwierdzają, że przy dawce pięciu miligramów dziennie nie należy spodziewać się retencji miedzi w wątrobie. W praktyce rozsądek i diagnostyka są ważniejsze niż profilaktyczne przyjmowanie dużych dawek. Zapotrzebowanie, poziom miedzi i suplementacja, normy, stężenie i zasady bezpieczeństwa. U dorosłych zalecane dzienne spożycie miedzi R D A w U S A wynosi dziewięć dziesiątych miligrama, natomiast w Unii Europejskiej stosuje się wartości określane jako wystarczające spożycie, około jeden i sześć dziesiątych miligrama dziennie dla mężczyzn i jeden i trzy dziesiąte miligrama dziennie dla kobiet. Tolerowany górny poziom spożycia wynosi pięć miligramów na dobę w U E i dziesięć miligramów na dobę w U S A. Oceniając poziom miedzi w organizmie, specjalista uwzględnia stężenie ceruloplazminy i miedzi w surowicy oraz obraz kliniczny pacjenta, ponieważ pojedynczy wynik nie zastępuje całościowej oceny. Suplementacja bywa zasadna tylko w ściśle określonych sytuacjach, na przykład po zabiegach bariatrycznych lub przy potwierdzonym niedoborze. Powinna być krótkoterminowa i monitorowana. Jeżeli przyjmujesz cynk, dawki suplementów miedzi warto rozdzielać czasowo. Należy także unikać łączenia suplementów miedzi z wysokimi dawkami witaminy C. Najbezpieczniejszą strategią pozostaje spożywanie różnorodnego jadłospisu bogatego w naturalne źródła miedzi. W ciąży i podczas karmienia piersią zapotrzebowanie na miedź nieznacznie rośnie, natomiast u osób aktywnych większa podaż energii zwykle pokrywa potrzeby w mikroelementy. Gdy anemia nie wynika jedynie z niedoboru żelaza, warto rozważyć ocenę metabolizmu miedzi i wpływu długotrwałej suplementacji cynku. W przypadku chorób wątroby decyzje dotyczące suplementów powinny opierać się na badaniach kontrolnych. Podsumowując, miedź to mikroelement o szerokim zakresie działania. W organizmie uczestniczy w pracy enzymów oddechowych, wspiera mielinizację oraz chroni tkanki przed stresem oksydacyjnym. Jako niezbędny składnik wielu oksydaz pełni funkcję koenzymu, który umożliwia przepływ elektronów i wytwarzanie energii w mitochondriach. Miedź odgrywa także istotną rolę w dojrzewaniu układu nerwowego i modulacji neuroprzekaźników, a poprzez udział w ceruloplazminie ułatwia wchłanianie żelaza, co przekłada się na sprawną produkcję czerwonych krwinek. Dzięki tak szerokiemu spektrum działania pierwiastek ten wspiera odporność, elastyczność naczyń, kondycję skóry oraz ogólną wydolność organizmu.
W praktyce wystarczają niewielkie ilości miedzi dostarczane regularnie. Najbezpieczniejszą strategią jest sięganie po produkty bogate w ten pierwiastek, takie jak pełnoziarniste zboża, rośliny strączkowe, orzechy, pestki, kakao, podroby oraz część owoców morza, włączane do jadłospisu kilka razy w tygodniu. Takie podejście sprzyja prawidłowemu funkcjonowaniu układu nerwowego, krwiotwórczego i sercowo-naczyniowego oraz wzmacnia odporność w codziennych wyzwaniach. Warto pamiętać o interakcjach między składnikami. Nadmiar cynku może ograniczać absorpcję miedzi, dlatego suplementy lub produkty wzbogacone warto przyjmować w różnym czasie. Równowaga i różnorodność zwykle wystarczają, aby utrzymać stabilny status pierwiastka. Istotna jest również profilaktyka antyoksydacyjna. Enzymy zależne od miedzi pomagają ograniczać szkody powodowane przez reaktywne formy tlenu, co pośrednio zmniejsza ryzyko stanów zapalnych i wspiera regenerację. Dzięki temu układ odpornościowy pracuje efektywnie, a skóra zachowuje elastyczność, ponieważ miedź uczestniczy w syntezie kolagenu i elastyny. Przy długotrwałych niedoborach osłabia się struktura tkanki łącznej, co zwiększa podatność naczyń, a w dłuższej perspektywie może podnosić ryzyko problemów z kośćcem, takich jak osteoporoza, zwłaszcza gdy współistnieją inne czynniki ryzyka. Warto pamiętać o granicach bezpieczeństwa. Zbyt duże dawki miedzi mogą nasilać stres oksydacyjny i obciążać wątrobę, dlatego suplementacja ma sens głównie wtedy, gdy potwierdzono deficyt lub istnieją wyraźne wskazania kliniczne. Najlepszą strategią pozostaje różnorodny jadłospis, uważne łączenie produktów oraz okresowa kontrola nawyków, dzięki czemu organizm utrzymuje stabilny poziom miedzi bez ryzyka kumulacji i niepotrzebnych kosztów.